Cześć, ja jestem Monika, a to jest podcast Fiszkowa Kartoteka, w którym opowiadam o książkach, o filmach i o różnych innych przejawach kultury. Zapraszam do słuchania. Cześć, witam Was w ten piękny czerwcowy dzień. Zapraszam na podsumowanie książek, które przeczytałam w ostatnich dwóch tygodniach. Zacznę chyba od tego, że przeczytałam trzy książki w tym czasie, a właściwie skończyłam czytać i to jest jak najbardziej prawidłowe sformułowanie, ponieważ tak naprawdę jedną z tych książek zaczęłam czytać dwa lata temu, więc to jest naprawdę długi czas, który poświęciłam na ponad tysiąc stron, ale do tego za chwilkę dojdę. Trzy książki, jakie skończyłam w tym tygodniu czytać, albo w ubiegłym tygodniu czytać, to Javier Marias, Twoja twarz jutro, to Balthazar Lawrence'a Durrella oraz Ekonomia na talerzu Ha-Joon Chang. I może zacznijmy od książki Baltazara, znaczy zatytułowanej Balthazar, bo tę książkę jako pierwszą skończyłam czytać i jest to druga z cyklu Kwartet Aleksandryjski. W poprzednim odcinku mówiłam Wam o pierwszym tomie. Ten pierwszy tom był zatytułowany Justyna. I drugi tom, Balthazar, od razu powiem, że podobał mi się zdecydowanie bardziej niż tom pierwszy, ponieważ miałam takie zastrzeżenia do tomu pierwszego, że był zbyt taki afektowany, że był takim bardzo romansową historią, że to była historia, która nie szczególnie mnie zainteresowała, ale podkreślałam to, że styl, język autora, czyli Lawrence'a Durrella, bardzo mi się podobał. I Balthazar jest drugą częścią tego kwartetu aleksandryjskiego, czyli przed nami jeszcze dwa tomy. I tę książkę czytałam również w tłumaczeniu Marii Skibniewskiej, również w wydawnictwie, wydaną w wydawnictwie Zysk i Spółka w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I nadal podtrzymuję, że język Lawrence'a Durrella jest przepiękny. Naprawdę to są zdania, które robiłam sobie po prostu zdjęcia co kilka stron, bo naprawdę tak bardzo mi się podobały pewne frazy, pewne opisy przyrody, opisy miejsc. Zdecydowanie bardzo, bardzo mi się podobały. Posłuchajcie. Szafirowa noc srebrzyła się od gwiazd. Po obu stronach drogi czujna pustynia otwierała swoje groteskowe amfiteatry, niby puste pokoje jakiegoś wielkiego, z obłoków zbudowanego pałacu. Księżyc wzeszedł wąskim sierpem tej nocy. Powietrze było spokojne, wydmy wyrzeźbione przez wiatr.
Prześliczny język, przepiękne zdania. To jest taka proza, którą naprawdę można się delektować. Czytacie sobie te zdania i na przykład ja miałam taką chęć wręcz powrócenia do jakiegoś akapitu i przeczytania go raz jeszcze, bo wydał mi się tak pięknym, tak wycyzelowanym językiem napisany. Jeżeli chodzi o fabułę, no to tutaj mamy tak naprawdę rozszerzenie tomu pierwszego. E, otóż akurat tom drugi, bardzo cieszę się, że on się tak zaczynał, a zaczynał się od przedmowy autora. Ta przedmowa właśnie mm, mówi, że Justyna to historia romansu, czyli ta pierwsza część to jest historia romansu, a Balthazar, czyli ta część, którą właśnie niedawno skończyłam, to jest ta sama historia, co w części pierwszej, ale jest rozwinięta i uzupełniona o pewne nowe wątki, nowe szczegóły. Okazuje się, że właśnie autor, będąc na wyspie, napisał książkę na podstawie właśnie swojej własnej historii, swojego romansu i wysłał do znajomego tę książkę, ten szkic. No i ten znajomy odesłał książkę razem ze swoimi uwagami, z jakimiś notatkami na marginesach. I te notatki na marginesach dodawały pewną nową perspektywę do tej historii, pewien punkt widzenia, którego do tej pory autor tamtej książki, tamtej historii nie był świadom. I te nowe wątki naprawdę rzucają takie nowe światło na to, co się tam wydarzyło. I to jest naprawdę niezwykłe. Podobno trzeci tom również dodaje pewne szczegóły i inny punkt widzenia do tej samej historii, a z kolei czwarta część kwartetu będzie rozwijała tę historię w czasie, czyli dowiemy się, co się stało po tych wydarzeniach. Ta przedmowa naprawdę wydała mi się bardzo ciekawa i tym bardziej byłam ciekawa, co się wydarzy właśnie w tej książce. Bardzo mi się podobało to rozwinięcie, podobało mi się to, że nastąpiły pewne zaskakujące zwroty akcji, pewne historie rozwinęły się w dość zaskakujący sposób i jestem ciekawa kolejnych części zdecydowanie bardziej niż na początku <laughs> byłam ciekawa. I nadal podtrzymuję, że język jest majstersztykiem, naprawdę. To pod kątem takim językowym i taki, takiego piękna stylu językowego będzie jeden z moich ulubionych autorów, tak mi się wydaje przynajmniej, na ten moment tak twierdzę. Więc y, myślę, że całość kwartetu ocenię, jak już skończę całe, wszystkie cztery części, natomiast w tym momencie mogę Wam powiedzieć, że to nie jest zła książka, to nie jest zły, zła tetralogia i na pewno będę ją kontynuować w tym momencie. Jak po pierwszej części nie byłam pewna, czy kontynuować, czy na pewno mam na to ochotę, to teraz zdecydowanie wiem, że mam na tą ochotę. Drugą książkę, jaką skończyłam czytać w ostatnich dniach, to jest książka Javiera Mariasa Twoja twarz jutro.
I jest to właśnie ta książka, która ma ponad tysiąc stron, tysiąc chyba sto i tak naprawdę na nią się składają trzy książki. One zostały wydane przez autora jako osobne tomy, natomiast składają się na całą jedną historię. Te trzy części to Gorączka i włócznia, wydana w oryginale w dwa tysiące drugim roku. Druga część to Taniec i sen, wydana w dwa tysiące czwartym roku, a trzecia część Trucizna, cień, pożegnanie, wydana w dwa tysiące siódmym roku. Ja czytałam wszystkie te części, wydane jako jeden wielki tom, wydane w dwa tysiące szesnastym roku w wydawnictwie Sonia Draga w tłumaczeniu Ewy Zaleskiej. Sam autor jest dość ciekawy, dość często był wymieniany jako potencjalny laureat Nagrody Nobla Literackiego, natomiast no, nigdy go nie dostał jak do tej pory, a raczej autorom zmarłym już się nie przyznaje tej, tej nagrody, więc już raczej się nie doczeka. Natomiast autor um, był bardzo popularny, bardzo często właśnie też zbierał doskonałe opinie. Też miał taką opinię autora, która ma, który ma dość niezwykły styl, pisze w sposób ciekawy i interesujący, a jednak dla mnie ta książka była bardzo trudna do przebrnięcia. I podtrzymuje ta książka to, że tak naprawdę ja nie mam po drodze z literaturą hiszpańskojęzyczną. Dla mnie te książki są w pewien sposób podobne. Ja dostrzegam takie podobieństwo, że po prostu autorzy, którzy piszą w języku hiszpańskim, bo to nie muszą być tylko Hiszpanie, ale na przykład autorzy z południa Ameryki również mają takie tendencje do takiego gawędziarstwa, do słowotoku, do zbyt dużej ilości słów, do takiego przerostu formy nad treścią, do nadmiarowości wypowiedzi w stosunku do fabuły. Ja naprawdę nie jestem osobą, która bardzo potrzebuje fabuły i bardzo potrzebuje akcji, żeby coś się działo, żeby, żeby tam dużo było wydarzeń, bo lubię czytać książki, w których się nic nie dzieje, ale lubię czytać też książki, które są po prostu o czymś ciekawym. Dla mnie te książki hiszpańskojęzyczne w dużej mierze nie są interesujące. I niestety to się również odnosi do książki Twoja twarz jutro Javiera Mariasa, która na tysiącu stu stronach fabuły ma bardzo niewiele i ta fabuła jest naprawdę wyłącznie pretekstowa. Teoretycznie jest to historia szpiegowska, historia, która mogłaby być materiałem na sensację. I chociaż ja jakoś szczególnie książek sensacyjnych nie czytam i nie jestem jakąś największą fanką na świecie, chociaż oczywiście jak się trafi, to przeczytam z wielką przyjemnością. A jednak to ta książka wydała mi się To znaczy, jeżeli ktoś już bierze się za historię sensacyjną, to powinien ją zrobić w sposób sensacyjny. Natomiast tutaj autor wziął się za fabułę, która miała potencjał sensacyjny, miała potencjał jakiejś dynamicznej książki, a tak naprawdę była takim snujem rozciągniętym na tysiąc sto stron. Przepraszam wszystkich, którzy uwielbiają Mariasa, którzy lubią takiego rodzaju prozę, natomiast dla mnie to naprawdę było bardzo trudne do przebrnięcia. I oczywiście mogłabym nie czytać tej książki, przerwać ją w połowie albo nawet wcześniej niż w połowie, bo po połowie to jest pięćset stron. Niemniej, no, zdecydowałam się przeczytać. I dlaczego zdecydowałam się przeczytać? Otóż Javier Marias bardzo długo był na mojej liście do przeczytania właśnie przez to, że miał takie doskonałe opinie i przez to nawet, że miał taką opinię jednego z najciekawszych prozaików europejskich dwudziestego wieku, zahaczającego również o dwudziesty pierwszy wiek. Natomiast też zainteresowało mnie po prostu po, na samym początku ta historia szpiegowska. Liczyłam na to, że to będzie coś więcej, że po kilkuset stronach ta akcja się troszeczkę rozwinie, że coś tam się wydarzy takiego bardziej dynamicznego, coś ciekawszego. Oczywiście wiedziałam, że to raczej nie zmieni się w jakąś super dynamiczną powieść, ale tak liczyłam, że mimo wszystko będzie to dla mnie coś bardziej interesującego. Jednak nie, nie stało się to aż do samej ostatniej strony tej książki. Ale o czym w ogóle ona jest? Otóż mamy tutaj takiego bohatera, który po jakimś rozstaniu się z żoną, nie są po rozwodzie, ale są w separacji, jest Hiszpanem, który mieszkał do tej pory w Madrycie i z Madrytu przenosi się do Londynu. Po prostu postanowił jakby zerwać ze swoim byłym życiem, postanowił troszeczkę się odseparować bardziej od żony niż tylko po prostu się od niej wyprowadzić, ale nawet też taką, taki większy dystans wprowadzić, wobec czego przeprowadza się do Anglii. W Anglii pracuje w radiu i nawet chyba jest podana tam nazwa radia B B C. No ale w którymś momencie zostaje w jakiś tam sposób zwerbowany przez znajomego znajomego do pewnej tajemniczej organizacji, która ma na celu, no właśnie nie wiadomo dokładnie co. Jakieś szpiegowskie akcje. Generalnie ten nasz bohater jest werbowany i zatrudniany do wydawania opinii na temat różnych ludzi. Na przykład musi sobie obejrzeć jakiegoś człowieka w takim naturalnym środowisku, w jakiejś restauracji, na jakimś spotkaniu, po czym zdaje relację swoim przełożonym o tym, co na temat tego człowieka myśli, jakie ma motywy, co może go doprowadzić do jakichś um, wydarzeń, do jakichś czynności, co może spowodować jego lęk, co może spowodować jego złość, agresję i tak dalej, i tak dalej. I na tym polega jego praca.
A ponieważ jest Hiszpanem, który mieszka obecnie w Anglii, to dużo też takich jego rozważań językowych. A to jak coś mogło być powiedziane w języku hiszpańskim, a to jak to wyrażone na przykład w języku angielskim, jakie są różnice w idiomach, jak mogło to być powiedziane w innym języku, bo autor również zna dobrze, bardzo dobrze włoski. Wobec tego też są różne odniesienia do języka włoskiego. No i tych rozważań językowych jest całe, całe mnóstwo. Oprócz tej fabuły takiej sensacyjnej jest też sporo takich e, odniesień właśnie do tej żony, z którą jest w separacji. Jest też jakieś spotkanie po dłuższym czasie tego rozstania z żoną i taka krótka akcja właśnie tam na wakacjach w Madrycie. Też przeprowadza swego rodzaju <laughs> dochodzenie ten nasz bohater w sprawie obecnego partnera swojej żony, więc jest tam też tego rodzaju akcja. Natomiast tak jak mówię, cała ta fabuła jest naprawdę pretekstowa. Tu się mogło nic nie wydarzyć, tu mogło się wydarzyć kompletnie coś innego. Tutaj ten autor, czy też bohater mógł być, nie wiem, zatrudniony w restauracji lub, nie wiem, na budowie, a mieć podobnego rodzaju rozważania, bo tak naprawdę to głównie to, co się dzieje w tej książce, to dzieje się w głowie naszego bohatera. Więc mamy tutaj rozważania właśnie, tak jak powiedziałam, te leksykalne, ale są też takie rozważania na temat przemocy i brutalności. Jest dużo odwołań do historii w ogóle, historii Hiszpanii i wojny domowej w Hiszpanii, ale także do historii drugiej wojny światowej. Ponieważ nasz bohater ma również znajomych na Uniwersytecie w Oksfordzie, którzy się zajmują swego rodzaju właśnie hi- chyba historią. Nasz bohater sprezentował właśnie temu znajomemu taki album z plakatami propagandowymi z lat właśnie drugiej wojny światowej. No to jest dużo właśnie rozważań na temat tej drugiej wojny światowej i tej propagandy i tego, co się wydarza, wydarzyło w trakcie drugiej wojny światowej. Jest też prywatna historia tego, tego znajomego właśnie z Uniwersytetu w Oksfordzie i jego żony. Dużo jest właśnie takiej historii wojennej, ale też właśnie połączonej z informacjami na temat brutalności i, i, i skłonności do przemocy różnych osób. Jak mało właściwie nas dzieli od tego, żeby stać się, przejawiać agresję, jak, jak mało nas dzieli od tego, żeby stać się agresywnymi, przemocowymi osobami. I wydaje mi się, że to jest głównym tematem właśnie tej książki, ta przemoc, brutalność, agresja, od której nas dzieli bardzo cienka linia. I teoretycznie te rozważania są bardzo interesujące, ale one są zatopione w tak dużej ilości rozmyślań na tematy różne, inne, że dla mnie to się zupełnie zgubiło. Dla mnie tu już nie było tego przesłania. Po prostu ono się tak rozmyło w tej, w tym słowotoku, że dla mnie to było naprawdę bardzo, bardzo nudne. Więc czy ja tę książkę polecam? Oczywiście, że polecam, bo są osoby, które lubią tego rodzaju wielokrotnie złożone zdania, mnóstwo nawiązań, dygresji i rozważań na tematy różne, najróżniejsze. Polecam tę książkę dla tych, którzy lubią na przykład Roberta Bolano, którzy już czytali Javiera Mariasa i im się podobał, bo to znaczy, że ten styl zdecydowanie jest dla nich. Jeżeli lubicie właśnie tego rodzaju książki, które polegają na takim słowotoku, na gromadzeniu różnego rodzaju dygresji i rozważań, to tak, ta książka będzie dla Was i ta książka będzie Wam się podobała. Nie mogę ukryć oczywiście też tego, że książka i ten język bardzo mi się podobał. To była doskonała powieść i doskonale skonstruowana. Piękne były te zdania i bardzo ładnie i sprawnie napisane. I kiedy się człowiek tak wczuł w tę powieść, to ona zyskiwała taki wymiar dla mnie medytacyjny. To było takie podążanie za słowem autora, takie aż wprowadzało mnie w trans, naprawdę, bo to takie długie te zdania były. Trzeba było się na nich skupić i to było też takie uspokajające, ale niestety nie mogę powiedzieć, żeby mnie się ta książka podobała. No a trzecią książką, którą skończyłam czytać, to była książka, którą otrzymałam od wydawnictwa Krytyka Polityczna. I jest to nowość w tymże wydawnictwie i jest to książka zatytułowana Ekonomia na talerzu, podtytuł Głodny ekonomista objaśnia świat. Napisał tę książkę Ha-Joon Chang, czyli taki południowo-koreański ekonomista, a książkę przełożyła na język polski Aleksandra Paszkowska. I jest, tak jak powiedziałam, to książka z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc jeżeli macie ochotę ją przeczytać, to to jest to nowiutka, cieplutka um, książeczka, którą spokojnie dostaniecie w wydawnictwie Krytyka Polityczna. Mówię książeczka, bo ona ma w porównaniu do tej ponad tysiącstronicowej książki Javiera Mariasa niewiele ponad dwieście stron, a bez przypisów i indeksu, i bibliografii, i podziękowań, no prawie równo dwieście stron, naprawdę. Więc to jest naprawdę niedługa książka, którą spokojnie przeczytacie dosyć szybko. Są to krótkie rozdziały, dość krótkie rozdziały, zatytułowane um, od produktów spożywczych. Jest tu czosnek, żołądź, okra, kokos, sardela, krewetka.
Banan, Coca-Cola, wołowina i tak dalej, i tak dalej. Głównym i właściwie takim pierwotnym zamysłem tej książki było to, że autor miał powiązać w tych rozdziałach właśnie zatytułowanych od produktów spożywczych, miał powiązać historię różnych właśnie produktów spożywczych z historią ekonomii. Czyli wychodząc na przykład od banana, miał przejść do jakiegoś tam zjawiska w ekonomii, jakiegoś zjawiska w gospodarce mm, światowej. Głównie mówimy tutaj o ekonomii i gospodarce już w takim osiemnasto-, dziewiętnasto-, a nawet dwudziestowiecznym wydaniu, chociaż są tutaj też odwołania do szesnastowiecznych wydarzeń. Um, I w ogóle sam zamysł właśnie, żeby tak to powiązać, żeby przechodząc od, nie wiem, krewetki przejść dalej do jakiegoś wydarzenia lub zjawiska ekonomicznego, wydawało mi się bardzo interesującym konceptem, ale jednak ten koncept dla mnie nie został dobrze wykorzystany, albo było to jednak zamierzenie się z motyką na słońce. Nawiązania od jedzenia do ekonomii według mnie były często naciągane i dość chaotyczne niestety. Zaznaczyłam sobie dwa miejsca w tej książce i postaram się je Wam teraz znaleźć. Na przykład mówimy tutaj o życie. Jest taki rozdział zatytułowany Żyto, rozdział jedenasty. No i mowa jest to tutaj o życie, które jest produkowane głównie na terenie północnej Europy. Jest historia o ży- tego żyta, jak jest hodowane i tak dalej, i tak dalej. No i mówimy tutaj właśnie, kto najwięcej produkuje żyta. No i mówimy w tym momencie też dalej, że żyto jest dla Niemiec istotne, że nawet występuje w historiografii. Jest mowa też na przykład właśnie w następnym zdaniu o tym, że nastąpiło coś takiego jak przymierze żyta z żelazem. Tak zwany polityczny sojusz między junkrami, czyli dużymi właścicielami ziemskimi, głównie w Prusach, a nowymi kapitalistami z przemysłów ciężkich skupionych na zachodzie w Nadrenii. No i dalej przechodzimy do historii Otto von Bismarcka, pierwszego kanclerza Zjednoczonych Niemiec. I od tej historii właśnie Otto Bismarcka przechodzimy do państwa opiekuńczego, do początków państwa opiekuńczego i tak dalej, i tak dalej. I teoretycznie to przejście wydaje się być dość ciekawe, ale naprawdę kiedy czytacie, to się zastanawiacie, ale zaraz, halo, jak, jak to się wydarzyło, że jesteśmy przy państwie opiekuńczym i dwa zdania temu była mowa o życie.
Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to...
Co, co to się stanęło?
Więc to jest taki jeden z wielu przykładów na to, że dla mnie te naciągane nawiązania, te naciągane dygresje dość mi przeszkadzały w tej książce. Te rozdziały były według mnie coraz krótsze, coraz bardziej powierzchownie traktowały tą drugą część dotyczącą ekonomii. O ile z tej książki dowiedziałam się kilku ciekawych faktów na temat produktów spożywczych, to o ekonomii nic nowego się nie dowiedziałam. Oczywiście czytałam już kilka książek ekonomicznych i może to z tego wynika. I ja wiem i zdaję sobie sprawę, że Ha-Joon Chang, ten południowo-koreański ekonomista, jest autorem już wielu innych książek, które zdecydowanie bardziej poważnie podchodziły do tematu. Może nie tyle poważnie, bo tutaj to też jest poważne podejście, tylko w bardziej taki luźny sposób, a tam były takie bardzo tradycyjne podejście do ekonomii i wykładania historii ekonomii, czy też różnych, wyjaśniania różnych zjawisk ekonomicznych w bardziej taki standardowy ta-, sposób. Tutaj ta książka zdecydowanie miała od samego początku taki zamysł, żeby być bardziej luźną i bardziej przystępną dla szerszego grona czytelników. I tutaj się zgadzam, to jest bardzo przystępna książka i ma zdecydowanie bardzo niski próg wejścia. Dla osób, które nie znają ekonomii, to jest doskonała książka, bo ona w pewien sposób tłumaczy pewne zjawiska, ale niestety z tej książki nie będziecie mieć żadnego jednolitego obrazu świata, jednolitego obrazu historii ekonomii i wydarzeń, które doprowadziły do tego, że nasz świat wygląda tak, jak wygląda. To jest bardzo wyrywkowa i bardzo chaotyczna historia globalnej gospodarki. Jednak jeżeli chcecie na przykład zainteresować jakichś młodych ludzi właśnie światem gospodarki, to możecie podsunąć tego rodzaju książkę. Albo jeżeli na przykład lubicie czytać o jedzeniu i o historii różnych produktów spożywczych, to ta książka też jest dla Was, bo to jest naprawdę bardzo ciekawy aspekt tej książki. Natomiast ten aspekt ekonomiczny nie jest w żaden sposób, znaczy nie tworzy w żaden sposób jednego, jednolitego, przejrzystego wizerunku globalnego świata, naszego świata, który obecnie znamy. Są to bardzo wyrywkowe informacje dotyczące różnego rodzaju wydarzeń w przeszłości, które doprowadziły do tego, jak wygląda nasz świat, ale nie jest to absolutnie nic, co stanowiłoby takie kompendium wiedzy ekonomicznej. Także nie mogę z czystym sumieniem i wszystkim polecić tej książki Ekonomia na talerzu, bo niestety według mnie to coś tutaj nie zagrało. Kto wie, może właśnie znajdziecie osobę, która na podstawie tej książki zainteresuje się dalej rozszerzaniem swojej wiedzy ekonomicznej. Także to były moje trzy książki, które nie tak dawno skończyłam czytać.
Mam nadzieję, że zainteresowałam Was chociaż jedną z tych książek. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka i zapraszam na kolejne. Zapraszam na moje konto instagramowe, gdzie znajdziecie mnie pod nazwą Fiszkowa Kartoteka i będziecie mogli sprawdzić na bieżąco, co czytam i co oglądam. Zajrzyjcie do notatek do tego odcinka, bo tam znajdziecie linki do książek, o których dzisiaj mówiłam. Jeśli podobają Wam się podcasty, które nagrywam, to poinformujcie innych o tych podcastach. Możecie też mi kupić kawę przez link, który też znajdziecie w notatkach do tego odcinka. Za każdy rodzaj wsparcia jestem bardzo wdzięczna. Do usłyszenia, cześć!